Cześć, witam Was ponownie na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj chciałbym się zająć, poświęcić, przepraszam, ten odcinek temu, co wydarzyło się wczoraj w europejskich pucharach. Moi drodzy, wydarzyły się fajne rzeczy. Dwa nasze kluby awansowały do ćwierćfinału Ligi Konferencji. Nie było to oczywiście łatwe, zwłaszcza w wykonaniu białostockiej Jagiellonii. Tu styl możemy się naprawdę e, przyczepić, ale jakie to ma znaczenie? Po raz pierwszy Polski, Polska jako kraj, mamy e, dwa kluby w Lidze Konferencji, co jest naprawdę świetnym według mnie wynikiem. E, Do tej pory nigdy nie mieliśmy, zazwyczaj był to jeden klubik, który gdzieś tam na wiosnę próbował się przebić, a tutaj w ćwierćfinale są aż dwa. Oczywiście mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej, nie czarujmy się. Nie były to najlepsze mecze w wykonaniu Jagi i, i Legii. Tutaj, <clears throat> jeżeli chodzi o warszawską Legię, dokonał Gonzalo Feio kilku mądrych zmian, co w porównaniu na przykład z pierwszym meczem. Wpuścił do bramki Kacpra Tobiasza, który wczoraj spisywał się dobrze, popełnił wprawdzie jeden, jeden błąd taki, gdzie wypuścił tę piłkę z rąk, <clears throat> no i jeszcze został sfaulowany przez Vinagrę bodajże, ale, w nos, ale na szczęście dotrwał, do, do, dotrwał do końca i, i bronił bardzo dobrze, miał kilka fajnych interwencji. No i Marc Gual, na którego na pewno kibice Legii mogą narzekać, który wczoraj też nie grał rewelacyjnej, rewelacyjnego meczu. Według mnie no, mógłby go nawet, gdyby Gonzalo Feio miał większy, miałby kilku napastników, to wybór z przodu to pewnie by go zmienił, a tak został do końca. No i opłaciło się w dogrywce. Marc Gual został bohaterem warszawskiej Legii, jak wiemy, zdobył drugą bramkę, bardzo ładnie się zachował, przyjęcie kierunkowe, ładnie ominął obrońców, uderzył, fakt, że po rykoszecie i że po błędzie bramkarza drużyny przeciwnej, tak, <clears throat> Molde norweskiego, ale bramka jest bramką, nie ma co narzekać, jest, było dwa do zera, Legia ten dobry wynik dowiozła do końca, no i awansowała przy aplauzie swoich kibiców, swoich fanów do e, ćwierćfinału, gdzie będzie potykała się z londyńską Chelsea. Tu też były pewne zmiany, ponieważ i Chelsea, i Tottenham awansowały i mecz, który miał pierwotnie być rozgrywany w Londynie, czyli najpierw miało być to na Stamford Bridge, rozgrywane pierwsze spotkanie, a rewanż miał być w Warszawie, jednak tutaj UEFA po prostu zamieniła kolejność, dlatego, tak jak mówię, dlatego właśnie, że też Tottenham gra na tym samym stadionie i, i, i tutaj podjęto taką decyzję, że to Chelsea zagra pierwszy mecz u siebie dziesiątego kwietnia, siedemnastego rewanż, nie, przepraszam, odwrotnie, dziesiątego kwietnia w Warszawie, a siedemnastego kwietnia rewanż w Londynie. Będzie to na pewno duże przeżycie dla piłkarzy, dla fanów warszawskiej Legii. No, oczywiście Legia już nic nie musi, no, trafiła na bardzo dobrego przeciwnika. Samo to, że można potykać się z takim klubem jak Chelsea, to, to jest coś pięknego i myślę, że będzie, będzie ciekawie. Tak patrząc na skład Chelsea, to Chelsea w tej lidze konferencji chyba ani razu nie zagrała takim podstawowym składem. Wiadomo, wczoraj pokonała Kopenhagę też jeden do zera i mówię, oni chyba nie grali ani razu składem podstawowym i tego bym się też nie spodziewał w meczu z warszawską Legią, ale marka to zawsze jest marka, tak, grasz zawsze z drużyną, która jednak jest jedną z czołowych klubów Premier League. No i gratulacje dla warszawskiej Legii, no i gratulacje też dla Jagi, o której chciałbym też, której chciałbym też poświęcić kilka słów. No Jaga wyglądała tak, powiedzmy sobie szczerze, mega słabo. Do sześćdziesiątej minuty Jagiellonia nie potrafiła nic zrobić. Grała naprawdę nieciekawie, straciła szybko pierwszą bramkę, straciła na początku drugiej połowy drugą bramkę, na całe szczęście potem się Jaga pozbierała. I myślę, że tutaj wejście Tarasa Romańczuka zmieniło, odmieniło troszeczkę Jagiellonię. Jagiellonia zaczęła atakować, nie udało się zdobyć bramki w Belgii, ale powiedzmy sobie szczerze, Jaga utrzymała tą przewagę trzy do zera z pierwszego meczu. Tu w Belgii wprawdzie te dwie bramki straciła, ale najważniejsze, że przeszła i że mamy dwa kluby w Conference League. Uważam, że to jest świetna sprawa dla polskiego futbolu, a tym bardziej, moi drodzy, że awansowaliśmy na piętnaście, na piętnaste miejsce w rankingu FIFA, jeżeli chodzi o rozgrywki klubowe. To jest fajna sprawa. No i teraz będziemy mieli aż pięciu przedstawicieli. Oczywiście mistrz i wicemistrz Polski będą mogły już rozgrywać swoje mecze w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, a więc myślę, że też może być tak, że po prostu polskie kluby zaczną inwestować bardziej w siebie, bo jest o co się bić o pierwsze, w pierwsze pięć miejsc, no, lub cztery miejsca, to w zależności od tego, kto zdobędzie oczywiście też Puchar Polski w, w sezonie dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, to będzie bardzo, bardzo istotne. Myślę, że to powinno pomóc polskiemu futbolowi, polskim klubom przynajmniej się rozwinąć, że powinny, powinny kluby bardziej zacząć inwestować i że takie transfery na przykład za milion czy za półtora to będą dla nas normą, że nasze kluby przestaną się obawiać inwe-, właśnie inwestować, bo stwarza się ta sytuacja, która, która oczywiście daje nam tych pięć zespołów. Bardzo fajnie, że tak się złożyło. Wydawało się przed tym sezonem początkowym, początkowo tak, że nie damy rady aż tak punktować, a jednak na, zapunktowaliśmy na tym poziomie piętnastego miejsca i co, co bardzo może, bardzo, bardzo nas może cieszyć zawsze. Tutaj jest to dodatkowe miejsce w tych pucharach. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. W każdym razie w lidze, myślę, zwiększy to możliwości klubów, zwiększy rywalizację o te czołowe pozycje, które będą dawały grę oczywiście w Europie i w europejskich rozgrywkach. Możemy mówić, że Liga Konferencji to trzeci poziom rozgrywkowy, ale ja pamiętam takie czasy i pewnie wielu starszych kibiców też pamięta, kiedy były, zawsze były trzy puchary, bo był Puchar Zdobywców Pucharów, była Liga Mistrzów, prędzej Puchar Mistrzów Krajowych i później był jeszcze Puchar UEFA, więc nic się tutaj pod tym względem nie, nie zmieniło, a myślę, że, że zawsze zarobienie tych pieniążków to jest dla naszych klubów bardzo dużo. Nie trzeba wtedy brać jakichś dotacji od miasta, jak to niektóre kluby mają w swoim zwyczaju. I myślę, że tutaj powinno za ty-, powinien pójść za tym rozwój i powinniśmy ściągać do naszej ekstraklasy lepszych zawodników niż to miało miejsce do tej pory. Kluby powinny właśnie, oczywiście mówię o czołowych klubach, nie mówię o klubach, które będą gdzieś tam walczyły sobie, prawda, o te miejsca niższe, no bo tak też, tak też bywa. To myślę, że ta czołówka przynajmniej będzie, będzie ciekawiej niż jest do tej pory, ale to oczywiście tak dopiero będzie od sezonu dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, ale fajnie, fajnie, że takie coś możemy przeżywać, że mamy dwa kluby w ćwierćfinale. Oczywiście przeciwnicy są z dużej półki, bo jest i Betis Sevilla, Tak, więc też groźna drużyna, którą, z którą potykać się będzie Jagiellonia i Jaga, podobnie jak i Legia, już niczego nie musi, nie? Prawda? Jak, jeżeli Jaga by przeszła, to by była wielka sensacja, tak samo jeszcze większa chyba by była, gdyby Legia awansowała dalej, ale jak będzie, przekonamy się. W każdym razie są to fajne mecze, dla Jagi to też jest historyczny awans do ćwierćfinału. Jaga też nabija sobie punktu, punkt, wygrywając te mecze, swój ranking klubowy, Legia nabija swój ranking klubowy, a więc bardzo się cieszę, że doczekaliśmy takich czasów, że w sezonie dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem będziemy mogli wystawić w eliminacjach do Ligi Mistrzów dwie drużyny i myślę, że wiecie, że powinniśmy już pomalutku zacząć oczekiwać tego, że nie tylko Liga Konferencji, ale też Liga Europy jest w naszym zasięgu, a być może nawet przy dobrych losowaniach Liga Mistrzów. Zobaczymy. Na razie cieszmy się tym, co mamy. Oczywiście, tak jak mówię, te mecze były ciężkie, były wymęczone. Jaga nie grała pięknie, według mnie nawet grała gorzej niż z Widzewem, ale nie ma to dzisiaj większego znaczenia. Najważniejszy, najważniejsze, że osiągnęliśmy to, co chcieliśmy, czyli awans do ćwierćfinału. I tak jak mówię, dla, dla Jagiellonii jest to bardzo duży, bardzo duży sukces sportowy tego klubu, bo Jaga nigdy nie grała w ćwierćfinale. No Legia już w tym ćwierćfinale była i nawet była. Kibice, starsi kibice Legii na pewno pamiętają potyczki, kiedy Legia grała w ćwierćfinale z greckim Panathinaikosem i to nie w ćwierćfinale byle jakich rozgrywek, bo w ćwierćfinale Ligi Mistrzów wtedy Legia też odpadła po tym dwumeczu z greckim klubem. No, ale myślę, że fajnie, że tak się to nam poukładało, no i że przynajmniej te obydwa nasze kluby wyeliminowały kluby, które były ich zasięgu, czyli takich, no powiedzmy sobie szczerze, średniaków europejskich, prawda, bo to nie były potęgi, ale jednak, ale zawsze. Legia przełamała klątwę Molde, przełamał ją Marc Gual, no i, i Legia przełamała to Molde, bo ile razy się zmierzyła z Molde, zazwyczaj odpadała. Było to, tak jak mówię, bardzo wymęczone zwycięstwo, chociaż Legia nie grała złego meczu. Bardzo odważne decyzje tutaj podejmował trener Feio, wstawiając na przykład, tak jak mówię, Tobiasza, który dawno, którego dawno nie oglądaliśmy w lidze, a co dopiero w pucharach europejskich, wystawiając i Artura Jędrzejczyka, który według mnie no grał jak grał, chociaż wydaje mi się, że w pewnym momencie Artur Jędrzejczyk zasłużył nawet na czerwoną kartkę, będąc na boisku, bo on później ją otrzymał, ale będąc na boisku W momencie, kiedy złapał zawodnika norweskiego za nogi, leżąc już na ziemi. No, wiem, że to faul taktyczny, trochę śmiesznie to wyglądało, no ale sędzia okazał się łaskawy. No, później niestety przy tym całym zamieszaniu, kiedy to Norwegom już puściły, puściły nerwy, Jędza też tą kartkę od, o, otrzymał, ale według mnie był to dobry występ. No, trzydziestosiedmioletni środkowy obrońca Legii, który też potrafił się, miał przecież asystę drugiego stopnia, bo to teraz taka moda jest, tak? Kiedyś nie było tego, ale to on zagrał właśnie do Pawła Wszołka, który świetnie sobie ograł dwóch obrońców Molde i zagrał do Morishity przy pierwszej bramce. Także uważam, że te zmiany tutaj w składzie się obroniły. No i teraz przed tymi naszymi dwoma eksportowymi klubami walka o półfinał. Jaka ona będzie, zobaczymy. W każdym razie, tak jak mówię, ja jestem po tym wieczorze zadowolony z awansów, niekoniecznie ze stylu, w jakim ten awans został uzyskany, ale z awansów jak najbardziej. No i życzę tym obydwu klubom i gratuluję, jak Legii, tak i gratuluję oczywiście Jagiellonii i życzę obydwu klubom, ażeby, ażeby zagrały dobre mecze półfinałowe, no i <clears throat> żeby się nadal rozwijały. Na tym kończę ten odcinek. Napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie na ten temat, czy też odczuwacie bardziej radość, czy może niedosyt po tych spotkaniach. W każdym razie ja dziękuję, dajcie łapki w górę, dajcie subika dla kanału Marko Polska Piłka, aby on mógł się ten, aby ten kanał mógł się nadal rozwijać. Za wszystkie suby, za wszystkie łapki, za wszystkie wasze komentarze do tej pory bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję.